Halo, chłopaki! Biegnę do was. Musimy zbadać laboratorium Tesli.
Dobra.
Tam na pewno... Ej, a tu jest mur przed nami. Widzieliście, że jest mur przed nami, naszym autem jakby? Kurde, czy my to będziemy musieli usunąć? Ale akcja.
Ała, kurwa. Ale mi przydzwonił.
Trzymaj się, dobroci, już biegnę. Tylko zbieram jagody po drodze, to mi się jakoś nie spieszy, nie? O, jest laboratorium. Jakieś kable tu są?
A już tutaj...
Chodź, rozejrzymy się.
Kurwa,
Ej.
O, to tutaj jest ten cały tartak. Zobacz, znaleźliśmy go.
jakieś bandaże by się przydały, bo on ciągle jest najedzony, ten mój chłop.
Ja to jabłkami go pasę i jest git.
No więc to jest więcej. No.
A mój ciągle gada, że najedzony i nie chce żryć.
O, zbugowane zombiaki.
Co to jest? To jest na pewno węgiel.
Węgiel znalazłeś?
Poziom przedmiotu jest za niski, aby zebrać zasób. O nie, mam za słaby kilof.
Cyk. Ej, łatwo się zacina te zombiaki, chłopaki.
Blady, gdzie ty włazisz? Co ty robisz?
Znalazłem jakieś legendarne miejsce, ale niestety przeszukuję tam skrzynkę właśnie i patrzę, co tu jest ciekawego.
I tu jest jakaś łamigłówka, musimy guziki wcisnąć.
Pokaż.
Tylko że musimy być we czterech, chłopaki.
Już nie ma nic, zabrałem wszystko.
Jak będziemy we czterech, to można łamigłówkę zrobić.
A gdzie ty jesteś, mój przyjacielu? Dobra, dawaj, bo tu trzeba tak... O, już prawie... Musimy tak wyparkurować właśnie,
No wiem, co
Dawaj, dawaj.
to jest ta zagadka.
zrobię.
To jest właśnie ta zagadka.
Cyk.
O, patrz, musisz na to i patrz teraz. Musisz, tu takie przyciski są, widzisz?
Chyba jesteście... W innym laboratorium jesteście, autentycznie.
Tak. No my jesteśmy w tym tartaku tytułowym.
My poszliśmy...
A.
O, coś tu było?
Ja robię Teslę.
A, wszystko zabrałeś.
Jakieś śmieci. A tu jeszcze do góry.
Halo.
O, ta, to jest zagadka logiczna.
Proszę się otworzyć.
Musisz, musisz skoczyć na tą latarnię. I z tej latarni, widzisz? A?
Na latarnię. O!
<laughs> A?
Dobra.
O, cacy. Dobry, proszę się otworzyć.
Ej, tu jest chyba winda, co nie? Nacisnę. Ona do góry chyba jedzie. Tak, to jest winda.
O, skrzynka tam jest.
Czemu nie mogę tego kliknąć? Ja też mam skrzynkę.
Kurwa! Ej, dobra.
Nie da się tego zrobić.
Szybko, dobrodzieju, bo... Skacz! Parkour!
Oje!
Co to jest?
Patrz na to, to jest zagadka logiczna. O, dostałem się tutaj. I teraz mogę to coś wziąć.
Zebrać te rzeczy z tej skrzynki.
Dobra, zabieram tego. Przeszukuję tą skrzynkę.
Jest dużo rzeczy do znalezienia.
O kurde, ile rzeczy tu jest.
O, ogarnęliście.
O, pierwszy schemat jakiś odblokowaliśmy.
Nice.
Ta, znalazłem schemat jakiś legendarny. Chyba automatycznie on się dodał. Tak mi się wydaje.
E?
Automatycznie został dodany ten schemat, no. Zbuduj tartak używając liny z warsztatu. A, czyli widzicie, teraz będziemy mogli zbudować tartak. Bo my zdobyliśmy schemat tartaku z tartaku i teraz możemy zbudować tartak u nas w domu. No.
No.
<laughs> Musisz poćwiczyć trochę nad swoim parkurem, dobrodzieju.
<laughs> Zepchnąłeś mnie!
<laughs> Jeszcze wiele musisz się nauczyć, dobrodzieju.
Co tu się dzieje?
To co to? A, świeczka po prostu.
Tylko a Plaga poszedł na jakieś zwiedzanie taktyczne.
Jestem w Tesli, ale tu nic nie działa. Ja nie wiem, wygłupiają się
Czyli wszystko się
No bo
strasznie.
zgadza. <laughs>
teraz Tesla ma gorszy czas, dlatego nic nie działa.
<laughs> No, bardzo widać. No, jakaś problematyczna miejscówka tu jest, ale za to dużo lutu za darmo.
Dobra, chodź, wracamy, chyba wracamy do bazy, co nie? Jedynie co to liny potrzebujemy, żeby zbudować tartak.
Czemu tego nie mogę?
Znajdź.
Noc!
Masz liny?
Chłopaki! Powiedział, że noc zaraz będzie. Uważajcie na siebie. O jest.
Damy radę.
Ej, dobra. Plaga, szybko! Bierz liny i wracamy do bazy!
O, drewniane krzesło, to nam się bardzo przyda.
Jej, drewniane krzesło! Odblokowałem w laboratorium Tesli, nauczyłem się robić krzesło.
Ej, tu jakieś...
<laughs> Z drewna, nie? No super.
<laughs> Doskonale.
O.
Plaga, potrzebujemy linów!
No nie wiedziałem, że Tesla słynie z tego, że krzesła robią.
<laughs> No właśnie.
No tak, to jest słynny ten.
No i tych lin to bardzo dużo trzeba. Adi. Że się robi z czegoś, co? W stole na przykład.
Liny z tych takich łodyg chyba, co rosną wszędzie.
No właśnie.
Z łodyg i tkanin, co wypadają z zombiaków, jeśli dobrze pamiętam.
Tylko gdzie się je kraftuje? Te liny.
A da się je kraftować?
No, w tym, w stole.
A w stole. Ej, widzę jakiegoś huncwota.
A, chyba, że da się.
Dobrodziej czy Bladii? Py! Siemanko!
Boże, to ja!
Pomogę ci!
Pomocy, bo zginę!
O, zabili cię.
O nie, zginąłem!
Mogę cię podnieść? Nie.
Chyba nie.
No, twoje rzeczy tu są. Jak coś.
Ale już ogarnąłem w miarę walkę, więc jest duży progres.
No dobrze, dobrze. Tak trzeba żyć.
No.
I wysadziłem coś. <laughs> Nacisnąłem sobie tak o randomowy guzik i wybuchła jakaś bomba. <laughs> I ten selut zabiorę. Fajnie.
Dobra, wracam do bazy.
Dobra, gdzie jest mój...
Bardzo duży sukces. Powiem wam, że gigantyczny sukces.
Mówisz?
Jeśli chodzi o zbieralnię. No tak, ja tyle
O,
Torba medyczna!
rzeczy nazbierałem.
O, to będzie dobre.
torbę medyczną znalazłem. Znaczy schemat na nią w sensie.
Po co to komu, jak możesz żreć jabłka?
<laughs> Jabłka za mało dają.
Żryj jabłka. Witam cię. Wracam do bazy.
Ja tu czekam, gdzie to Brozlej poległ.
Ej, dobra, ja to chyba zaraz wrzucam jakieś drewno i odpalamy tą maszynkę, co nie?
Już? Jeszcze nie. Poczekaj, bo tu...
To jeszcze chyba dużo rzeczy mamy do zwiedzenia.
Dobra, no tylko ją trochę przesunę, bo strasznie nie podoba mi się, że stoi w tej kałuży.
Tu jest jakieś miejsce łowów. I nikt go nie pilnuje. Normalnie okradnę.
Miejsce łowów.
Tam się świeci coś. Jak ja mam tam wejść? O.
Podejrzane.
To jest jakaś kopalnia?
Takie
Nie.
kiepskie rzeczy bardzo dają, powiem wam, no. W tych skrzynkach, jak na razie.
Dobra, jak coś trochę ruszył samochód.
No nie odjeżdżaj bez nas.
<laughs> Sorry, frajerzy!
<laughs> Nie rób nam tego.
<laughs> Jadę teraz bez was. <laughs> Ej, da się jakoś liny robić? Przecież to jest irytujące, że tych lin nie mogę zrobić. A w
Na pewno się da.
No robisz w tym, w stole, w stole.
tym stole. Dobra, już patrzę. A jest lina. To luzik. O kurde, ale te włókno roślinne, nie mam włókna roślinnego.
Ja bym potrzebny lepszych kilofów, bo tutaj jest dużo surowców, których nie można zebrać.
Drewniany koło, drewniana tarcza. O, kamienny miecz. Ej, faktycznie jest kamienny miecz. To co? To ja zrobię jakiś gorszy.
Ej, zombie lata. To jest. Kurde. Dobrze, że mam 46 jabłek. <laughs> Nigdy nie zginę.
No.
Ej, czy tu się da zrobić łuk? Bo tu wygląda, jakbym musiał zrobić łuk. Da się zrobić łuk. Chłopacy. Zrobiłem łuk.
Ła, kurwa.
Tak, da się zrobić łuk, tylko pod... O kurde, da się zrobić nawet kamienna siekiera. Ale...
No, tu poważne rzeczy są.
Wow. Ale technologia.
Kamienny. Tylko
Oj, też jakieś żelazo.
z tą liną jest ciężko, powiem wam, żeby tak nazbierać.
Jak ja mam tam wejść?
O, widzę, jak nasza maszyna jedzie.
Ta, jedzie, jedzie.
Kopci to kurwa gorzej niż Huta Śląska.
Ta, trochę odpaliłem, żeby sobie jechało.
Niedobrze, że kopci. Jak ja mam tam wejść? Jakieś parkury skomplikowane tutaj są wymagane ode mnie. Daj pan spokój. O. Dobra. Pyk.
Dobra, nazbierałem drewna.
Aha.
Zaraz porobię liny. Dobra, pyk.
Ej, sprint jest na togla, że się go włącza i wyłącza, nie trzeba trzymać. Lecz.
Chłopaki, jakaś poważna muzyka się odpaliła, tak jakbyśmy mieli zaraz zostać zaatakowani.
Ale będą nas atakować w nocy właśnie chyba, no nie?
Ta, coś legendy mówią, że mają nas zaatakować w nocy, ale być może kłamali, więc może nie, jednak może nie zaatakują.
A nie.
Ja nie mam pewności.
Dobra, mam wszystko, stawiam tartak.
Muszę do domu wrócić. O nie, vehicle stop working.
Dobra, stawiaj ten tartak. Uuu, fajny.
Tartak postawiony.
Możemy tu zobacz.
W tartaku? A, możesz kroić drewno. O, fajnie w sumie.
Drewno możemy przetwarzać, no.
To w sumie spoko, bo jednak spoko, sporo tego drewna mam.
I którędy do
A wrzucę sobie tak.
Wrzucasz tu i się
domu?
Jak to działa?
chyba robi. A nie, brak paliwa. Tu trzeba jakoś to zalać paliwem.
A, czyli paliwem trzeba dodatkowo zalać jeszcze.
To jest to.
No na jakie paliwo to chodzi?
Skąd my weźmiemy paliwo?
Na diesla?
O, uwaga, zombie!
<laughs>
Zombie!
Boże! O kurna,
O nie!
Wchodzą na statek!
zombie w domu! Zombie w domu!
Bronić! Bronić naszego okrętu!
Biegnę, chłopaki, wracam! Jocie.
Ja pierdzielę!
Dobrze, że zrobiłem sobie tą gigantyczną metalową pałę!
Czemu nie mogę się ruszyć?
Ja. Szybko. Już biegnę. Ej. Ej, tu nic się nie dzieje takiego. Tylko jeden zombiak. Uff.
Kurde.
Dobrze, że miałem przy sobie tą gigantyczną pałę.
Dobrze, że drzwi były.
No.
Ej, co to tam jest?
Dobrze, że drzwi były.
Tak.
Fakty.
Lucyna Ludożerka, <laughs> co?
No mówiłem, że one się mają imiona normalnie.
Ej, co to takie czerwone tam jest? Idziemy tam? Chłopaki, może tam jest super lód.
Nie, nie możemy, bo atakują nam bazę w nocy. Musimy bronić naszego okrętu!
No właśnie już nikt nie idzie, no. Chyba. Ja nie widzę nikogo już. Oni po drabinie normalnie weszli?
Ej, tu w ogóle bardzo spoko quality of life, że jak masz rzucone w beczki, to na stacjach jakby to ci się zlicza, nie musisz mieć w ekwipunku.
Tak.
Bardzo lubię takie rozwiązania.
Ło. Może do budowania od razu bierze, tak?
No, że jakby jak masz w bazie, to jak sobie robisz coś w warsztacie, to od razu ci ten, wiesz.
Ale kozak.
A, to fajne w sumie.
Czaję. Ale kozaczek rzeczywiście, no.
Wystarczy wrzucać po prostu. To imo to już powinno być standardem we wszystkich takich grach, bo to jest tak irytujące szukanie czegoś w skrzynce, żeby sobie zrobić tam przy stole.
Fajowo. Ta.
Ja powrzucam tu jakieś pierdoły, niech będą.
No właśnie, co tu wrzucić, żeby było? Nie, no już zapełnione jest. Ale to...
O, za dużo.
Każda beczka to jest wspólny ekwipunek?
Kurde.
Tak.
Ta, my właśnie, a jak zrobić większy magazyn?
A bo to nie jest tak, że jak więcej beczek dostawiasz, to więcej slotów się w tym odblokowuje?
A
Właśnie, nie
O,
zobaczmy, dostaw
wiem.
czekaj, postawię, poczekaj.
beczkę.
Meble, magazyn. Aha, nie mamy kłód, bo wszystko wróciłem do przetwarzania.
B. Dobra, magazyn.
<laughs> Niestety.
Poczekaj, może ja będę miał beczkę.
A jest więcej niż beczka, czy tylko beczki są?
Sekundkę. Gdzie ta beczka? Ta, mam beczkę, uwaga. Postawiłem.
I co?
Tak, każda beczka to jest jeden slot magazynowy.
O,
O, to walimy te beczki.
Czyli stawiać beczki,
cwane, nie?
I fajnie.
powiedziałem!
Normalnie ich tu dam pod
No, to...
Ej, dobra, tylko pytanie, tylko ej, ja nie wiem, czy dobrze, że tak tutaj na granicy, bo jak zombie wejdą, to rozdupczą chyba.
ścianą. Patrzcie. No nie. <laughs> Myślisz, że one je rozwalą?
Ej, dobra, zróbmy może... Ej, ja wiem, o co chodzi, musimy zrobić ładny symbol po prostu z tych beczek, jakiś ładny rysunek, na przykład
Siusiaka, siusiaka!
<laughs> Na pewno to pomoże.
O, rakietę, dobry pomysł, rakieta.
O.
Zombiak! Za tobą!
Co jest? Spokojnie. Panie zombiaku. Koniec
Ej,
O kurwa, wyszedłem z gry
gry.
koniec gry!
przez przypadek, co się stało?
Maszyna została zniszczona przez zombiaki!
Co?
Oj, wywaliło grę w ogóle.
Ej, mnie wywaliło grę. Dobra, dawaj wczytaj to.
Nie ma takiego grania.
Ej, a mam nadzieję, że naciskałeś regularnie.
Nie ma grania.
Mam nadzieję, że tą książkę zapisz grę regularnie naciskałeś, co nie? Żebyśmy nie musieli zaczynać od nowa.
Co to było w ogóle?
Ale w ogóle jak się chamsko gra, to maszyna zniszczona, wynocha!
Tak. Tak.
Wynocha z gry, nie do rajdy.
Do pulpitu nas wyrzuciło od razu.
No normalnie. Czekaj, mamy ostatni zapis, mamy 5 minut temu. O, to lipy nie ma.
O.
O, to nie tak źle, to dawaj.
O, tutaj zaproszenie. Tym razem sobie poradzimy na pewno.
<laughs> Nie, przykro mi, maszyna zniszczona, do widzenia. <laughs>
Tak, po prostu. Mówi nara.
<laughs> Od razu zniszczona maszyna, wynocha stąd.
To bardzo, bardzo miło. O, jestem, cześć. Jej, gotowy. Dawaj, Bloody, gramy.
Dawaj
Polaki,
No to
spację.
robaki.
lecimy.
Oj, zmieniłeś poziom trudności?
Ale...
O kurde, nie wiem.
O kurde, też nie wiem.
O kurde, nie będzie...
Ale w sumie jak wczytujesz, to chyba jest taki, nie?
Nie no, chyba będzie tak, no to taki chyba jak był, nie? Bo tak
O.
No nie, no nie gadaj, że będziemy grać na lamusiarskim poziomie trudności, bo to wstyd i hańba.
zmieniać w środku to chyba bez sensu.
O, mam nadzieję, że będzie trudno. Kurczę.
A jak ten...
O, wracam.
Jak sprawdzić stan zdrowia naszego statku albo co?
Wow. To było dziwne.
Oświetlenie.
A, dobra, widzę, czyli jeszcze jestem trochę, muszę cofnąć się, bo widzę, że jeszcze nie, beczki nie budowaliśmy na pewno.
Obróbka paliwa. Furia narzędzi. Co to w ogóle jest? Jakieś tryby do wyboru są. Panie.
Ty, tu jest w ogóle jakaś... Ty, tu taka mapa jest interaktywna mniej więcej. Ale jaja, możesz na niej...
Oświetlenie pojazdu. Można dokupywać ulepszenia.
No.
Popatrz tutaj.
Rozbudować sobie, no, maszynę.
Ta.
Tutaj też jest. O, tutaj jest...
A to kolory są. Różowy.
Ta, możesz przemalować, no, na lawendę. Czerwona dalia.
Ej, bo my mamy walkę już, chłopaki. Musimy znaleźć te zombie, bo nam znowu rozwalą.
Ta, chodźcie, bo atakują.
No to my chyba powinniśmy być na dole walczyć, czy jak?
Chyba tak. Tak obstawiam. Idę na dół, poszukam. No bo są z tyłu, wspinają się po ścianie. Idą, idą.
Dobra, to zajmij ich, ja tymczasem odłożę rzeczy do...
Nie mogę, bo one są w połowie tego auta.
Ty, one...
Szybko, chłopaki.
Bez kitu.
Chodźcie.
Uważam na to.
Ta, dobra!
Normalnie. I atakują.
A, bo one niszczą, już wiem, o co chodzi, nie możemy dopuścić, żeby silnik nam zniszczyły.
Tak. Ała.
Czy one
Dobra.
Dobrze, mam gigantyczną pałę.
wbiegają tutaj do chałupy, ta? I...
Chyba tak.
Chyba nie, chyba ten silnik na zewnątrz nam niszczą, tak mi bym obstawił bardziej.
Na zewnątrz to są te takie, kurde, takie pompki dziwne, nie?
A, te pompki może, no.
Takie jakby.
Może o to chodzi?
Że oni to... Nie wiem, to było takie szybkie, że on wbiegł i nagle pół grę wywaliło do Windowsa i zadowoleni, nie?
No, <laughs> do widzenia, nie ma.
<laughs> Się dowiedziałem. <laughs> O, biegną, biegną. Można ich atakować, zanim wejdą na ścianę. Ale ciężko jest. No, dobra, łuk. Z łuku do nich będę walił.
Ale ja...
Chłopaki, idźcie, bo ich jest 5 chyba.
A, z łuku. Iść!
No. Dobra, już idę.
Postaram się!
Hej, silnik niszczą!
O
Ej, dużo ich,
Silnik
nie!
dużo ich!
niszczą!
O
Pomocy!
Już przychodzę!
nie! Idę na górę.
Bladeusz na ratunek!
Dobra.
Szybko. Ostatnia fala.
Dobra, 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 daliśmy radę.
Oj, widzicie? I oni tutaj będą teraz. Możemy zejść do nich i ich zabijać.
Ej, patrzcie, w prawym górnym pokazuję wam, jak życie jest tego gałgana.
Dawaj na dół, dawaj na dół.
Tylko niech przybiegną, bo na razie ich nie widać, nie? O, idą, idą. Widać ich. Patrz, jak dużo. Chyba z 5.
Ja im wychodzę naprzeciwko, mam to gdzieś.
Ja tak samo. Pyk. A oni po prostu biegną.
Wyjść, wyjść, wyjść.
O kurwa.
A to dobrze, bo nie biją nas, to łatwo można ich tutaj ten.
Nie, biegły na ciebie, wiesz?
Es. Dobra, udało się, wracać do bazy. Ej, dobra, młotkiem się reperowało? Chyba tak.
A, ale jesteśmy nieźli.
A gdzie masz zdrowie statku, mówiłeś?
Tutaj, wentylator, to jest to.
A, do góry jest ta, no.
To jest to. O, wentylator grzewczy, to jest to.
Dobra, czy jego troszkę uszkodziły, tak?
Naprawiłem już.
A ten drugi? Drugiego nie ma.
Ta.
A to? Generator ZS. Czyli to wszystko po kolei mogą nam zniszczyć chyba, nie?
Ta, trzeba uważać.
Dobra, jakoś to będzie, chłopacy.
Trzeba uważać. Pokaż, co masz.
To wyrzucimy.
<clears throat>
Wentylator grzewczy.
Roadblock mówi. Jaki roadblock? Co to ma być? Da się tu spać, żeby przewinąć tą noc? Chyba nie ma wyrek.
Nie, niestety to nie jest Minecraft. To nie jest Minecraft, mój drogi.
Szkoda.
Dobra, idę narąbać trochę drewna. No.
No jest
Trzeba
Ja
gituwa.
drewno zbierać.
postawię ten, bo... Ja zrobię liny, ja zrobię.
O, zrób. Pewka żeta. Co tu mamy?
To zrób linę, a ja narąbię trochę drewna, żebyśmy mieli.
Tartak.
Z czego... Poczekaj, z czego się robi liny? Z tych jakichś roślin, co nie dziwnych.
Te łodygi i tam szmatki, co z zombiaków wypadają.
Miotacz bomb?
Odblokuj plan miotacza bomb ze skrzyni z nagrodą.
Kurde.
O! Miotacza bomb? Czyli to taki, wiecie, będzie lepszy... O, zbuduj miotacz bomb.
Ło, ile rzeczy trzeba.
Nić, deska. Ale dobra, to nie jest takie skomplikowane. Deskę trzeba w tartaku przerobić, jak będziemy mieli dużo drewna.
Tylko że do tartaku jest paliwo potrzebne, ale to chyba w piecu wystarczy, tak?
A...
Że do pieca drewno i wtedy będzie zasilana ta stacja? Chyba tak.
Myślisz?
Nie wiem, w sumie, a zobacz. Bo i teraz jest...
Dobra, liny już mam, liny zrobiłem.
Bo jest w piecu teraz drewno, bo statek jedzie nasz pojazd.
A, no to czekaj, sprawdzę, czy jest paliwo ten.
Co to jest?
Kurde, nie mam drewna, zrobiłem chyba całe drewno, momencik. Jedno mam.
Paki, bo na tym moście to jakieś bomby są poustawiane. My tu mamy wysadzić to?
Bomby!
To jakieś kable są.
A tak, działa, działa. Działa tartak.
A, widzę, trzeba, dobra, Plaga, wiem, o co chodzi, trzeba wypierdzielić to w kosmos.
Chyba trzeba je wysadzić.
Dobra, wypierdzielaj to!
Chłopaki, patrzcie. Będzie wybuch chyba.
Ej, chyba to jebnie.
Trzeba kliknąć.
O, ej, dobra, to wszyscy, chodź, chodź.
Tam jeszcze jest.
Ej, tu jest jakaś jaskinia.
Chodź do Brozley.
Co wy tam robicie?
Wysadzamy tą tamę, co nam blokuje drogę. Wiesz, trzeba naprawić takie kable. O nie, broń mnie! Ała! Aj ci. Ale oni są mocni. Jaj.
To napraw to.
Co za jaskinia?
Chodź, naprawimy.
Wchodzę tu.
Da, musimy tędy iść. No to się da rozwalić? Siekierą się da.
Chyba siekierą.
Macie siekierę?
Albo można przeskoczyć też to, nie?
Mam.
O, <laughs> po prostu da się przeskoczyć.
Nie, ja rozwalę.
<laughs>
Dobra. O, musimy iść na górę, tam gdzie kable prowadzą. O, Bladii tu wskoczył jakimś cudem. Jak on to zrobił?
Ta, tu po prostu przeparkurować trzeba. Łatwe. Dobra, jestem tu.
To jest bez kitu, to nie wygląda, jakbyśmy mieli tędy iść. Naprawiłeś? O, tu jest coś do rozwalenia, patrz.
Ej, chyba tak, a rozwal to.
Siekierą znowu.
A, bo to pewnie oficjalna droga była. Dobra, kogo to obchodzi? Chodźcie, wysadzamy to.
Ale jeszcze trzeba zrobić
O!
O nie, dobra, przepraszam, jest sekret.
parę rzeczy. Bo nie jest takie proste, jak się może wydawać.
Nie, to chyba w tyle, już wszystko działa, czy nie?
Możliwe. Tam na górze coś jest zaznaczone. Tylko jak tam wejść?
No bo to trzeba... No trzeba wyparkurować, wy się niepotrzebnie zeszliście. To jest gra parkurowa, pół parkour, pół ten.
Nie, tu jest wejście normalnie. <laughs> Tu jest wejście.
Tak? Poczekajcie na mnie.
Popatrz.
Gdzie?
No, obok tamy.
Gdzie tu się wchodzi?
Jestem na górze.
Gdzie?
Wysadzamy?
O, faktycznie.
Chodźcie.
Dobra, poczekajcie, bo chcę mieć
Uwaga!
Dawaj, wal ten ładunek, dawaj,
ładny widok.
3,
dawaj.
Chcę mieć ładny widok.
2, 1. Bladii, patrz, wysadzam. O, ale cutscenka.
O.
Ej, ale to...
No i co?
Ej, ale to nadal jest pełno beczek,
A, bo z
No, to...
coś...
drugiej strony musicie jeszcze wysadzić, co wy myślicie?
Z drugiej strony jeszcze musi dupnąć, no.
No, z jednej strony...
No, wygląda, jakbyśmy mieli nie przejechać.
Ojeju,
Ile tego
Ale
zobaczcie, to wszystko
jest?
przejście jest normalnie.
rozjebane to wszystko jest. Przecież to nic nie działa.
Panie, tu tych kabli.
Kto to tak spierdzielił, pan?
Ja cię.
Jeju, ile robocizny, dobra.
Kurde, słabe, słabe jak pogoda w sobotę, no.
Zombiak, idę go wyjaśnić.
Masakra. Pyk.
Naprawiłem tu też kabel.
O, tu jest jeszcze jeden kabel. Już go parkuruję. Oj, padłem między obiekty? Cześć.
Siemanko.
O, pomagam ci naprawiać jak coś. Tu idą kable.
No, dobrze, dobrze.
Tędy. No i co?
Ale ciemno, pochodnia mi się skończyła chyba.
O, i tu jest bum bum, patrz, do kliknięcia.
O, faktycznie, to co, wysadzamy. O,
<laughs>
Cholera.
i walło.
Nie, w sumie <laughs> to Brozley stało, bo to było ryzykowne.
Dobra, tam chyba jeszcze z jednej strony, widzisz? Tam jeszcze z jednej strony trzeba.
Tak. O, widzę tu na dole, że jest jeden iskrzący. Dobra.
Dobra, napraw.
Naprawiam. No, dobra, można wysadzać.
Wydaje mi się, że...
A nie, tu jeszcze jest. Tutaj jeszcze naprawy jest parę tych.
O. Woda. Bardzo dużo tego wysadzania tu jest.
Fakty.
Nasza fura by sobie z tym nie poradziła, jak ona jest taka ogromna. Ona powinna to rozwalić.
Co nie? Ja też myślę, że staranować powinna.
I byśmy to staranowali.
Na chillu. A, pewnie nie chcą, żebyśmy sobie lampę stukli.
Też mi tak wydaje.
A my paliwa nie mamy. Ja ją odpalę i ona przejedzie pewnie.
O!
Co to
Mówię wam.
Ej, co to jest?
jest? Młotkiem to trzeba. O nie, lina potrzebna, patyki i...
Myk.
Żeby to naprawić.
Mostek jakiś, ty.
Co to jest? No, to jest coś ten, dobra.
Most jakiś, żeby tutaj dojść, żeby naprawić to, no.
A masz linę? Nie masz liny.
Potrzebujemy... W bazie zostało. Patyki i kłody. No kłody to zaraz zrobię tu.
Dobra, odpalam bad boya, patrzcie. Jedziemy z tym. Ale może przejedzie. Może nie.
Dobra, tylko skąd my weźmiemy linę?
Ej. On tu płacze, że się nie da przejechać.
Dwie liny, dwie liny.
Co wy tam kombinujecie, chłopacy? O co chodzi?
Dwie...
No nie, no próbujemy zagadkę rozwiązać.
Plax, jesteś w bazie?
Jestem obok.
Przynieś nam dwie liny. A, nie jesteś w bazie.
Ja mam przy sobie jakieś liny chyba.
Dobra, ej, przeskoczę, nie musimy tego budować. Hua!
Dwie liny potrzebujemy.
No dobra, wyparkuruję, na pewno się da.
Dobra, już biorę się za to. A tu młotek trzeba użyć. Pyk.
No już idę z młotkiem, bo spadłem.
Dobra, kłody potrzebujemy. 10 kłód.
Idę, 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 mam.
Ja tu wrzuciłem liny. Chyba. A nie, to jedna osoba musi mieć wszystko.
Ej, ale... A nie, to...
Dobra.
Ja mam wszystko oprócz lin, to rzuć mi liny i ja naprawię.
Już ci rzucam liny w takim razie. Trzymaj. Proszę.
Pyk.
Buduj to!
Pyk.
Wow!
No i dobra, pasuje.
O, i mamy.
Naprawiam. Dobra, gdzie jest klikacz do bombka?
Gdzieś tam pewnie, chodź, odpalimy go.
Tutaj, tutaj.
O, tu jest.
Tu?
Tu?
To odpalaj!
Wow, dupnęło.
Dupło.
I co, przejedzie?
Dobra, zobaczmy, czy już jest przejazd, no.
Ej, nie ma. Jeszcze nie.
Ej, bo to jeszcze nie wszystkie kable się okazało.
Ty, ale tutaj...
Ale tych kabli jest pełno.
Tu dupnąć, dupnąć dupnie, ale to zaraz jakaś gigantyczna brama jest przed nami, no to ona jeszcze gorzej będzie.
A.
Dobra, poradzi. Co ty, jak nie wysadzimy tego, to co z bramą sobie nie poradzimy?
Dobra.
Kurde, tu jeszcze coś mu jest do dupnięcia.
Za różowym kablem musimy iść. Różowy kabel trzeba wysadzić.
A może te?
A skąd wiesz, że leżą? A niebieski też chyba musimy.
Bo różowy prowadzi do takiego, co jeszcze nie wysadziliśmy.
A niebieski wysadziliśmy?
Tylko że tu jest cała krainka jakby za różowym kablem.
A, dobra, widzisz, ale niebieski chyba też jest niewysadzony.
Oj.
Tak mi się wydaje. Idę zobaczyć, co jest z niebieskim.
No. Niebieski też do wysadzenia, widać, widać.
Ta, gdzieś on tu...
Dobra.
O, idzie tu, ojeju! Gdzie ten niebieski tu idzie? Co to jest?
Ale ten różowy to jakby znika pod podłogą.
Zobacz. Ej, co to za baza jest? Co jest grane?
Halo. Różowy kabel.
Ej, to jakaś wioska jest.
Tu jest pełno jakichś różnych wiosek, porąbanych rzeczy.
Ciekawe, czy to jest proceduralnie generowane?
Dobra.
Właśnie.
Chyba nie.
To polska gra.
A co to?
Ej, ja znalazłem zombiaka, co się zesrał.
O!
Jakimś gazem trującym, no.
Co? Nowy typ zombiaka?
To nowy tryb, jakiś boomer taki. No.
Wow. No co jest? Nie w tę stronę. Gdzie jest ten różowy kabel? On wchodzi pod ziemię i już się nigdzie nie pojawia.
Ja już się rozkojarzyłem i zacząłem zbierać jakieś <laughs> rzeczy.
<laughs> Ja szukam.
Ja znalazłem niebieski, ale tutaj niestety nie będzie łatwo go podtegować, no.
Przegniła Patrycja mnie atakuje.
<laughs> Przegniła Patrycja. Py. Nieźle. Świetne mają te nazwy. Bardzo ładne.
O, tutaj też.
No,
Lurkujący Lucjan.
<laughs> Nurkujący.
A, słyszałem o nurkującym Lucjanie.
Ajajaj, legendarny przeciwnik. Gdzie jest różowy kabel?
Hua! Dobra, niebieski naprawiłem, chyba. Tylko teraz tak, gdzie on prowadzi? Tutaj.
Nie no, gra jest bardzo łatwa tutaj. Naprawdę. Skakuję sobie na obiekty i one mnie już nie mogą zaatakować. Zombiaki w sensie. Nieźle, nieźle.
Może później będą jakieś potężne zombiaki.
Może. Te są takie easy, bym powiedział. Easy. Okej.